PEGI 18.
Ojej!
Good morning, my sweet teensies. A jeśli chodzi o małaków, to małaki mają według mnie najlepszą ścieżkę dźwiękową. Za chwilę zobaczycie. Zobaczycie. You will see. Tak, prościej. I know you want from me to record that game. And you will get this in this... Nie, jeszcze raz. And you will get this today, right now! Aczkolwiek... A nie mogę tak mówić, bo tak Miedziński mówi. Chwila, tak lepiej. Był jeden tydzień bez filmu, za co ogromnie przepraszam. Wynika to z po prostu... Co? Z błędów technicznych, więc wracamy. Zrobiłem nawet o tym posta, o tej mojej sytuacji. No i użytkownik o niku mam dużego 6969 napisał wiadomość w tejże sprawie. Wiesz co, dziękuję ci za podpowiedzi, jednakże nie będę tego tykał, bo uważam, że ten odcinek jednak nie jest wart ratowania, więc ja już to sobie daruję. Tym bardziej, że to był odcinek o anime, więc ja na początku będę leciał z Raymanem i bardziej z grami, które są szerzej znane w Polsce. Potem będę eksperymentował. Na razie zostaję tutaj. Nie no, muszę zobaczyć, <laughs> muszę zobaczyć. Wchodzę na kanał tego pana i pierwszy post, który widzę, co... Kuźwa, wyrażaj się! Zgrabnie. Pierwszy post, jaki widzę po wejściu na kanał tego pana, to... <laughs> Ach, komedii. Ja chciałem powiedzieć też o tym, że robię te wstawki, nie? Te.
PEGI 18.
Ojej!
Chciałem robić content dla dojrzałego odbiorcy, no bo jestem sam dorosły i chciałbym mieć konwersację też z dorosłymi. No, ale więc zrobiłem to planszę, nie? I chciałem wprowadzić taki dojrzalszy humor, ale ja widzę, że ja nie jestem w stanie, jednakże myślę, że to może być dobry początek. Dobra. Panie Oksywie, mam dużego, jakbyś, nie wiem, szukał czy coś, to wiesz, ja jestem wolny. Jakbyś chciał się spiknąć na jakąś randeczkę czy coś, to wiesz, gdzie szukać. Kuźwa, nie umiem ten! Jeszcze raz! Ris zepsułem, ale jak coś, to no homo, nie? Teraz dogrywam ten fragment, bo zapomniałem o czymś wspomnieć, o czymś bardzo ważnym. Dla młodych odbiorców, jak ktoś nie wie, czym jest tak zwane walenie konia, to wam wytłumaczę. Otóż przez 3 dni uprawiałem hobby. <laughs> Ta. Jak to się nazywa? Aha, myślałem, że hobby horsing i normalne jeżdżenie na koniu to to samo, nieważne. Ten jeździłem na koniu przez 3 dni, bo mi się nudziło. I walenie konia to jest coś takiego, że macie konia i po prostu go tak popychacie i na tym polega walenie konia.
No. A tak przy okazji to ja mogę powiedzieć, że była dość nieciekawa sytuacja, bo prawie mnie przygniótł koń i zamiast dostać pomoc od mojej siostry, to ona wolała nagrywać, jak cierpię, więc no pozdrawiam. No, mam nadzieję, że już wszystko jasne, no. Do usług. Ty, a ty masz jeszcze Jimmy'ego Neutrona, co tu pisze, co jest? Kiedy nic się nie uczyłeś, ale i tak zdałeś test na obecność narkotyków. No zdarza się. No czasem się zdarzy, nie? Dobra. Bo ja już kuźwa pierdzielę o wszystkim, ale nie o Raymanie. To tak. Mamy naszego Raymana. No i co z tym Raymanem? Ten Rayman w porównaniu do tego... Pff, no, ja umiem pluć. Do naszych szalonych kurdików nie wymaga żadnego zabezpieczenia ani płyty. Można go normalnie zainstalować i potem odpiąć płytę i w to grać bez żadnego komunikatu. Tylko jest problem kolejny. Ja nie wiem, czy to jest problem u mnie, czy to jest problem ogólny, bo nieważne, czy ja ściągnę sobie Raymana M z archiwów internetu, czy zainstaluję to z tego, jest pewien błąd, że jak się robi zapis i potem wychodzi się z tego zapisu i chce się wrócić, to zapis jest uszkodzony. Za każdym razem. Nieważne, czy zainstaluję sobie grę stąd, czy z archiwów internetu, zawsze jest to samo. Więc niestety trzeba ograć wszystko na raz. Nie naprawiłem tego, nie wiem, jak to naprawić. Jak ktoś wie, o co chodzi, to byłbym wdzięczny. Ja nie wiem. Ale pokażę i tak, jak to zainstalować. <laughs> Więc tak, podlinkuję wam archiwa internetu i to jest to, co wziąłem z archiwów internetu, a to jest to, co ja zrobiłem i też wam jakoś to podeślę, nie wiem, na Mediafire czy coś, nie wiem jak to, to nieważne. Normalnie sobie robię tak i tak. No i w kompie mam te dwa dyski, jak oczywiście było to przy Raymanie 3. Jednakże tu sprawa jest inna. Nie wiem czemu, ale mi nie działa instalator. Mi się nie włącza instalator, więc robimy to tak, przynajmniej u mnie, że bierzemy sobie to, wszystko kopiujemy, <laughs> tak samo to, to też wszystko kopiujemy i przerzucacie to do jednego folderu. O, nawet, <laughs> kuźwa, TGM'ego oglądałem, mi się nie wyłączyło, nieważne. No jak wszystkie foldery przerzucicie do jednego folderu, no to w sumie tyle. Jakby gra wam nie działała, to po prostu kombinujcie ze wsteczną kompatybilnością. No czyli Rayman M, Properties, Compatibility i na przykład ja mam tak i mi działa. Są normalnie polskie napisy, sposób jest niestety piracki, no bo nie można tego kupić w żadnej wersji językowej, oficjalnie nigdzie nie ma. To jest żart, że tego się nie da kupić, a Raymana 4 się da, w sensie szalonych kurdików. No więc, no możemy ograć, nie? Mogę szybkie playthrough i pokazać wam też ten błąd, no. No to lecimy.
A propos Raymana M, to najlepsze jest w ogóle to, jak macie ten Rayman Control Panel, można włączyć natywne wsparcie dla pada. I ja to już grałem z kontrolerem, nie? Normalnie można podłączyć kontroler. Nawet mogę to zrobić, czekajcie, to tylko pójdę, bo pada. To jest max? O jest, to jest max. Dobra, nie da się tu na Full HD jak coś grać. Nie ma żadnych modów, nie ma nic. Tu nie ma nic praktycznie. Tak samo jak z kurlikami, dwójką. To jest tylko po prostu setup i najwyżej te ustawienia, ale jak tu ustawicie Full HD, to się wam wszystko rozjedzie. Więc ja nie polecam. To zostawiacie na angielski. Angielski to polski jak coś. Natywne wsparcie, dobra, idę po pada. Zaraz wracam. Jakby ktoś się pytał, czemu taki ekran, to dlatego. Udało się! W końcu! Ustawienie tego mi tyle zajęło. Dobra, to cutscenka to dla nowych. Rayman Battle Royale! Niemożliwe! Przepraszam. Przepraszam. Mua. Proszę. Rayman, ty skurwysynie! Dobra, obejrzymy. Obejrzę z wami i będę ten... Rayman czarny, potwierdzone info. Znaczy jest czarny. Dobra nuta to jest. Można powiedzieć, że Rayman M jest średni, ale nuty ma super, dobre są. Teraz. Uuu, kręgle. Rayman Bowling będzie! Rayman Bowling, nawiązanie. Reference. <sighs> Plaża. To jest takie dobre. Przy tym tacy pasjonaci musieli siedzieć. Dobra, ładowanie. Kurde, nie działa. Enter. Kuźwa, nie działa. <laughs> Czemu to nie działa? A ja wiem, czemu to nie działa. Popatrzcie, opcje. Opcje sterowania. Wyścig. Gracz 1. No, gracz 1. Co zrobiłem? Dziwne jest to sterowanie. Pad. Potwierdź. I teraz jest tak, że to działa, ale tylko podczas gry. Nie da się kontrolować menu padem. O, widzicie, są polskie napisy, więc to jest tak. Wczytaj grę. Wczytanie nie powiodło się. I to jest ten błąd. Nie zapisują się zapisy. Nowa gra. No i zobaczcie. BCD na przykład. Potwierdź. Nowy plik, kontynuuj. No i na przykład cofamy.
Wczytaj grę. Wczytanie nie powiodło się. No i tak to się rozchodzi, no niestety. No i za każdym razem nową grę trzeba po prostu. A to co? Niby się zapisuje, ale się nie zapisuje. <laughs> No, no. Potwierdź. Tak, chcemy zastąpić, ale już wczytać zapisu nie możemy. Świetnie. Jeden gracz. Pomocnik. Teensy mają świetny utwór, pokażę wam. Dlatego powiedziałem na was Teensisowie na początku, czy jakoś tak. Teensies. Nie lubię areny, tylko wyścigi. No to te ruiny, nie? Wyścig. O, i zobaczcie. Pokażę wam. Widzicie, gram na padzie, kuźwa, bo przez was przegram. Każda postać ma swój własny motyw muzyczny i Teensisowie mają ośmiobitową melodię. O, ale im pranka zrobimy, co? <laughs> Mogę... Kurde, tu nie ma nigdzie Lumsa. Ej, to jest pierwszy Rayman, który pozwala grać nie Raymanem chyba. Ogólnie innymi postaciami niż Rayman i w ogóle. Bo potem to tylko Rayman Origins i Legends, nie? Znaczy, ta gra jest fajna jak na takie pogranie, bo tak naprawdę ona jest mega prosta i tak trochę nudna. Za dzieciaka by była o wiele lepsza, jako taki jednodniowy experience, ponieważ by była po prostu cięższa, nie? A tak teraz to jest po prostu proste. A ja nawet do tego nostalgii nie mam, bo ja nie grałem w Raymany za dzieciaka. Ja grałem w Bakusie za dzieciaka, ale to jest głośne, ja pierdzielę. Wy pewnie macie to przyciszone. Widzicie, trzecie okrążenie i no, żadnych problemów. Tylko że to pierwsza mapa. Wygrana. I win, no we win. You won, nie, we won, we won. O, tu działa A, kliknąłem A i działa.
To też działa. A. Je, udało się, jesteśmy zajebiści. Zapisać, tak, i tak się nie zapisze ta gra. Wieża Neptuna, let's go. Ja mogę pokazać teraz Raymana. Wieża Neptuna, wyścig. Let's go. Wieża Neptuna, let's go. Lecimy. Ja nie grałem w tego Raymana, ja nie wiem, co tu jest. I to jest taki defaultowy team. Ale ich strollowałem. Tak naprawdę ta maszyna to jest do trollowania u góry. Uuu, let's go. Kurde! No skacz! Skacz! No skacz, bo gruby zaraz tu. Bo kuźwa, gruby! Gruby! Halo? No nie, grubasa. Grubas mnie wyprzedził. Halo? Kuźwa, sam siebie <laughs> sam siebie ten... Oszukałem. Ja pierdzielę. Ten utwór jest fajny, ale ja go tyle razy słyszałem. Co ten Globox tak napierdziela? Co jest? Globox! Ja myślałem, że ty musisz schudnąć, a ty w świetnej formie jesteś, stary. O kuźwa, ale skubaniec. I do tego, bo tutaj można właśnie trollować, nie? Mogą mnie strollować, ja idę tu i mogą mnie strollować skubańcy, nie? Że mi to wyłączyć. Ale nie wyłączyli! Ha! Let's go! Muszę palca poprawić, poprawiłem. Dobra, lecimy w lewo, do góry, naprzód i do przodu. No, no kurde, ty! Bo zaraz mnie ktoś wyprzedzi jeszcze. O kurde, kurczaczki. Nie, to nie tak miało być! To nie tak miało być.
O, dobra, koniec. O, przepraszam, przepraszam. Dobra, okej. Podczas kiedy się gra, można korzystać, normalnie spada, ale no podczas menu się nie da. Okej, no to tyle, nie? Taki jest Rayman M. No niestety nie da się zapisywać, szkoda. Mi też jest przykro, bo gra jest olbrzymia. Widzicie, ile tego jest? Ja nie wiedziałem. Ja nigdy, no mówię, nigdy w to nie grałem. Liga premiowa, ekstremalna, zaawansowanych. Bardzo ciekawy w ogóle jest wygląd tego, jakby jakaś kosmiczna przestrzeń, tarcze. No ciekawe, czy to Michel Ancel faktycznie też robił, bo nie ma nigdzie informacji. A może czekaj, są napisy? Już opcje wyjść, no są na... Nie ma. Może gdzieś w plikach gry jest napisane, czy to są autorzy. Nie ma tu żadnych... Tu nic nie ma niestety. Dobra, ja się żegnam. To był fajniutki dość odcineczek z Raymana M. Za tydzień będzie o Raymanach mobilnych albo Raymanie 1. Zobaczymy. Dziękuję, że to obejrzeliście. Miłego dzionka! Miłego dzionka! Nie wiem, czy to pierwsze było dobrze powiedziane przeze mnie. Siema.